Na świecie jest kilka pewnych rzeczy: śmierć, podatki oraz kolejne coroczne odsłony gier z serii FIFA, PS i WWE. Od 1998 co roku mamy gry na licencji Federacji Vince'a McMahona, a od 1989 tylko w jednym roku nie wyszła żadna taka produkcja. Już za 2 miesiące na rynek trafi szósta już gra od WWE od 2K, jednak już na dany moment mamy wiele ciekawych informacji. Od dawna w internecie widzieliśmy spekulacje dotyczące tego, kto będzie gwiazdą na okładce gry. Rozpoczęły się one tym razem jeszcze szybciej niż zwykle, a to przez to, że nikt nie miał wątpliwości, że podstawą w tym roku będzie Becky Lynch. Jest to najpopularniejsza postać obecnie w produkcie, czy tego chcemy, czy nie, a WWE brnie w najlepsze z promocją gimmicku The Man. Przez fakt zdobycia na tegorocznej WrestleMania mistrzostwa WWE przez Kofiego Kingstona jako pierwszego czarnoskórego zawodnika w historii, fani spekulowali, że on może też znaleźć się na okładce WWE 2K20. Jednak już teraz ostatecznie wiemy, że to Becky Lynch i Roman Reigns będą twarzami najnowszej gry. Według nas jest to w pewnym sensie powrót do serii SmackDown vs. Raw, które za każdym razem zawierało przynajmniej po jednej z większych gwiazd z obu rosterów. W tym przypadku mamy twarz Raw, czyli Becky Lynch, i twarz SmackDown Live, czyli Romana Reignsa. W oficjalnym trailerze widzieliśmy m.in. Hulka Hogana, dzięki czemu mamy pewność, że wraca on jako grywalna postać po 5 latach przerwy. Wtedy przy okazji WWE 2K15 DLC, przez które można było nim zagrać, zostało usunięte przez aferę na tle rasistowskim, przez którą Hogan do dziś ma bardzo słabą reputację na zapleczu. Jego status Hall of Famera został mu przywrócony rok temu, a następnie mogliśmy go zobaczyć podczas Crown Jewel, a także niedawnego Raw Reunion. Wiemy już, jak będzie wyglądać sprawa z trybami gry. Ponownie zobaczymy 2K Showcase, który zgodnie z przewidywaniami w tym roku będzie dotyczył kobiecej rewolucji. Tym samym głównymi postaciami, na którym będzie się skupiał tryb, będą członkinie Four Horsewomen of WWE, czyli Charlotte Flair, Bayley, Sasha Banks i twarz WWE 2K20 Becky Lynch. Najbardziej ciekawi fanów fakt, że trzecia z nich będzie dostępna jako w pełni grywalna postać, szczególnie patrząc na to, że The Boss nie pojawia się w WWE od WrestleMania 35. Uspokajamy was, że nie przesądza to o sprawie Saszy, gdyż w podobnej sytuacji był przecież w 2014 roku CM Punk. Ten w styczniu tamtego roku odszedł z federacji, a mimo to był w pełni grywalną postacią w WWE 2K15. Ba, był on tak jak Sasha Banks twarzą trybu 2K Showcase. Wtedy on debiutował i dostaliśmy na podstawce gry dwie historie. Pierwszą z nich była rywalizacja Triple H'a z Shawnem Michaelsem, a drugą Johna Cena właśnie z CM Punkiem. Choć głównie dotyczyło to wszystko tego drugiego. Punk odszedł jeszcze wcześniej w trakcie produkcji gry, więc raczej nie powinniśmy się kierować tym, jeśli chodzi o przyszłość byłej mistrzyni kobiet. Oprócz 2K Showcase oczywiście po raz kolejny Dostaniemy karierę zawodnika, jednak tym razem będzie możliwość wybrania pomiędzy graniem wrestlerem a wrestlerką. Jednocześnie kolejną zmianą dotyczącą graniem kobiecą postacią jest powrót stypulacji Mixed Tag Team. Ostatni raz mieliśmy ją w WWE 2K14, czyli ostatnią grą w pełni wydaną na siódmą generację konsol. Powraca też tryb Towers. W zeszłym roku jego główną postacią był AJ Styles, który znajdował się też na okładce gry. I w tym roku analogicznie tryb będzie dotyczył Romana Reignsa. Season Pass zostanie zastąpiony rzeczą nazwaną jako WWE 2K Originals i zapowiedziano, że kupując grę w preorderze gracz otrzyma pierwszy pakiet za darmo. Najpewniej dostawać będziemy także darmowe łatki w ramach tej usługi. Na więcej szczegółów jednak na ten temat musimy jeszcze poczekać. Znamy natomiast wszystkie szczegóły na temat innych edycji gry. Wersja Deluxe będzie zawierać oczywiście akcelerator pozwalający graczowi na odblokowanie całej zawartości, na którą normalnie trzeba wydawać punkty zdobyte w grze. Do tego oczywiście będzie można zmieniać statystyki każdego z zawodników. Klasycznie już dostaniemy Kickstart, dający dodatkowe punkty w trybie kariery. W przypadku kupna wersji cyfrowej dostaniemy także bonusowo powracającą po 19 latach do gry Chynę i Hulka Hogana jako grywalną postać. Natomiast kupując wersję pudełkową, coś dla siebie znajdą także gracze WWE Supercards, gdyż dołączone będą limitowane karty do tej gry. Tak jak w poprzednich częściach edycja Deluxe dawała nam Season Passa, tak teraz jej posiadacze otrzymają pełną zawartość WWE 2K20 Originals. Edycja kolekcjonerska z roku na rok jest pożądana przez wielu fanów, nieważne jak dobra czy jak zła ona jest. Tym razem jest jednak ona wyjątkowa, gdyż dotyczy 20. rocznicy powstania tygodniówki SmackDown. Prócz tego, co oczywiście jest w edycji Deluxe, otrzymamy klasycznie dla kolekcjonerki serii WWE dodatki, czyli kawałek tego czegoś, co zwisa z krawędzi ringu oraz autografy Kurt Angle'a, Reya Mysterio i Edge'a. WWE 2K20 wyjdzie 22 października 2019 roku na PC, PlayStation 4 i Xbox One. Ponownie gra nie trafi na Nintendo Switch, co jest bardzo dobrą decyzją od 2K, patrząc na to, jak fatalnym portem była wersja na konsolę ojców Mario. I to by było na tyle ze wszystkich informacji, które na ten moment mamy na temat kolejnej gry od WWE. Dajcie nam znać, czy jesteście nahypowani na tą grę, bo my osobiście chyba troszeczkę nie. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, tak jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie wiele ciekawego ze świata profesjonalnego wrestlingu. A więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.